Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Cześć kochani, witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj mamy odcinek taki, gdzie po prostu robimy metamorfozę moich włosów, a oprócz tego robimy niespodziankę dla mojej córki, czyli będą jej dziewczyny również pletły warkocze z dobieranych włosów, o których ona nie wie. Chciała je sobie zrobić, ale nie wiedziała, że udało mi się załatwić jeszcze dla niej termin. Także zobaczymy jej reakcję, jak się cieszy, czy się ucieszy, czy będzie zadowolona. Zobaczymy. A ja będę sobie robić metamorfozę, trzeba coś zmienić w końcu, żeby to doprowadzić włosy do ładu, składu i żeby je trochę też odżywić. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko będzie wyglądać, to co, oczywiście zapraszam do oglądania, lajkowania, komentowania, no i przede wszystkim subskrypcji. Także zapraszam. I już jesteśmy w Brzesku, fryzjer oczywiście jak zawsze spóźniony, więc no nie mamy zbyt wiele czasu. I zaraz wchodzimy. Tu mam oczywiście swoją wodę, ponieważ trzy godziny czeka mnie co najmniej wizyta, więc no wiecie jak jest. Trzeba coś pić. Bo ja vloga kręcę, głos sobie wytnę. Kochani, jak widzieliście, moja metamorfoza przebiegła tak. Musiałam obciąć włosy, jestem zadowolona, <laughs> szczęśliwa. W końcu będę mieć, że tak powiem, zdrowe włosy. A czy będzie mi je łatwo układać? No to nie wiem. Zaraz podjadę sobie jeszcze właśnie do Rossmanna, kupię sobie coś na loki, ponieważ no ja nie lubię mieć ulizanych włosów, jak wiecie, tylko podniesione i żeby one fajnie się podkręcały, jakoś fajnie wyglądały, fajnie się trzymały. No to właśnie jadę jeszcze tam na szybkie zakupy. I teraz pytanie, Gwiazdo, czy ty jesteś zadowolona z tego, jaką dostałeś?
Tak, bardzo.
Tak?
Tak.
Była szczęśliwa?
Tak.
Zaskoczona?
Tak.
Bo na początku moje dziecko nie chciało, jak widzieliście, usiąść na fotelu, bała się, że po prostu faktycznie spełnię swoje <laughs> groźby i obietnice, że obetnę ją na zero. Ponieważ miała, ma problem duży z czesaniem włosów, a ma bardzo swoje długie włosy, więc yy, bała się usiąść, bała się, że mama faktycznie to zrobi, ale jak już usiadła i się dowiedziała, to już była szczęśliwa, także fajnie, bo przynajmniej jak teraz jedziemy właśnie na krótki jeszcze urlop jeden, z którego oczywiście będzie też filmik, no to wtedy będziemy mieć to le-, lepiej, że nie będę już Cię musiała gonić do tego, uczesz włosy, nie?
No.
Także oczywiście tutaj Wam wstawię zdjęcie, jak udało się nasze warkoczyki, także jeśli jesteście z Brzeska lub z okolic, to serdecznie polecam Wam Madamm M. Jest to salon Madzi. Madzie bardzo pozdrawiam i dziękuję za moje włoski. Także dziękuję za dzisiaj. Jeśli Wam się filmik podobał, to oczywiście zostawcie suba, lajka, komentarz i dziękuję za dzisiaj. Pa, pa!
Gościu, i Renata mówi, że chyba zgubiła, bo w karcie pisze Anna, a tu jakby gościa widziała. Zęby mówi fatalne.
Losowaniem i wynikami konkursu. Także teraz Amelka przygotuje dla Was karteczki. Razem je sobie złożymy i będziemy losować. Losowanie przeprowadzimy na żywo, żeby nie było żadnych niejasności. Osób, które wzięło udział w konkursie, łącznie jest dwadzieścia siedem, które spełniły wszystkie wymagania. Ponieważ jak pisałyście tylko i wyłącznie na Instagramie gotowe, bądź też tylko na YouTubie, no to niestety, ale się nie liczyły. W filmiku miałyście dokładnie wszystkie zasady. Także osoby, które spełniły kryteria, jest ich dwadzieścia siedem i przystępujemy do pisania karteczek oraz do losowania.
Nastawię wodę, jak ktoś chce, to proszę mówić, bo ja się nastawię wodę, jak ktoś chce, to proszę mówić, bo ja się.
Jako że jesteśmy na wakacjach, nie mamy nic szklanego, takiego większego pojemniczka, więc w czapeczce mamy wszystkie karteczki i teraz Amelka losuje. I Amelka, kogo mamy? Tutaj do kamery.
Natalka.
Więc Natalka, bardzo prosimy o kontakt poprzez e, mes-, najlepiej to chyba jednak, e, Instagrama i zapraszam do kontaktu o podanie adresu. Kochani, konkurs wygra Natalka. Natalka, prosimy Cię o kontakt poprzez Instagrama. No i tam się już dogadamy co do adresu wysyłki, podasz mi wszystko, no i paczuszka do Ciebie oczywiście zostanie nadana. Także dziękuję za udział w konkursie, zapraszam na kolejne konkursy i co, widzimy się niebawem w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, całe buziaki, pa pa!